Pogoda nam się troszeczkę zmieniła. Nie ma już pięknego słońca, jest pochmurno i zimno. Nie ma przymrozków. Można dalej wysadzać rośliny. Ja będę sadziła turzycę Buchanana, którą już wysadzałam na rabatę z wrzosami, na moje wrzosowisko. Będę ją teraz tutaj sadzić na rabatę przy froncie. Wysadzę trzy te turzyce. Są to turzyce, które pochodzą z Nowej Zelandii. Mają bardzo charakterystyczne liście, które są koloru czerwonego. Na jesieni te barwy stają się bardziej intensywniejsze. Dosadzać będę też penstemona Sensation Mixed. Mam tutaj zrobioną rozsadę, nowe roślinki, które były wysiewane zeszłego roku, pikowane i zimowały w tunelu i takim sposobem teraz mam takie już dosyć duże sadzonki. Teraz je wysadzę na rabatę, dosadzę też tam, gdzie wymarzły. Jest to roślinka, która dosyć dobrze przetrwała mi w ogrodzie. Była u mnie pierwszą zimę. Jestem w niej zakochana. Bardzo podobają mi się jej przepiękne kwiaty. Pochodzi ona z Meksyku i jest to gatunek Penstemona hartwegii w odmianie właśnie Sensation Mixed, co oznacza, że kwiaty są różnego koloru, są one bardzo duże, mają postać takich dużych dzwonków i bardzo lubią je bąki i inne owady zapylające. Mam tutaj też innego penstemona. Jest to Penstemon Digitalis Husker Red. Bardzo fajna odmiana o takich ciemnych liściach.
purpurowych. Łodygi też są bardzo ciemne, purpurowe. Będzie on później kwit kwiatami biało-różowymi. Jest to roślina, która pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, a dokładnie z dorzecza Mississippi. Występuje także w Kanadzie. Bardzo ozdobna ze względu na swój właśnie taki purpurowy, ciemny kolor. Teraz będę się zabierała za wysadzanie tych roślinek.
Penstemon Sensation Mixed dorasta do około 60 cm wysokości. Wytwarza mnóstwo kwiatów przez całe lato aż do przymrozków. Jest to półwytrzymała bylina, przetrwa zimę w cieplejszych rejonach albo zachowuje się jak roślina jednoroczna. Lubi przepuszczalną, próchniczą glebę. Stanowisko najlepiej słoneczne, ale urośnie i zakwitnie także w półcieniu.
Penstemon Sensation bardzo ładnie przezimował zimę. Nowe łodyżki odbiły od korzenia. Są bardzo ładne. Już nie mogę doczekać się, kiedy zakwitnie. Nie wszystkie jednak rośliny przeżyły zimę. Parę sztuk nie przezimowało dobrze i trzeba było je usunąć, ale większość przezimowała. Jest u nas, jak widać, bardzo sucho. Czekam na deszcz. Jak troszeczkę deszczu spadnie, będę dosadzała penstemony tutaj na to stanowisko. A rośliny bardzo ładnie odbijają po zimie.
Nie doczekałam się jakiegoś wielkiego deszczu. Troszeczkę polało, porosiło, więc dosadzam penstemony w pierwszej kolejności tam, gdzie mi wymarzły i gdzie ich brakuje. Po ukorzenieniu w nowym miejscu są one dosyć odporne na suszę, ale lubią stałą wilgoć w podłożu. W czasie wegetacji trzeba zadbać o odpowiedni nawóz. Mniej azotu, więcej potasu i fosforu, bo to sprzyja zawiązywaniu kwiatów, a azot powoduje, że nadmiernie rosną części zielone rośliny. Aby zatrzymać wodę, należałoby wyściółkować teren wokół rośliny. Ja oczywiście mam niedobór tych różnych ściółek w ogrodzie. Radzę sobie czym mogę. Niektóre rabaty pozostają niewyściółkowane. Usuwamy przekwitłe kwiaty, stymuluje to wytwarzanie nowych kwiatostanów. Penstemon jest dosyć odporny na szkodniki i choroby. Czasem może pojawić się mszyca lub mączniak prawdziwy.
Ładnie ukorzenione sadzonki, ładny system korzeniowy. One szybko urosną i bardzo ładnie już zakwitną w czerwcu. Piękne, cudowne wręcz rośliny.
Lubią podłoże lekko kwaśne lub obojętne. Dodają żywych kolorów na rabatę, przyciągają zapylacze, pszczoły, kolibry i inne owady zapylające.